It returns every year with a classic performance rich in twists and turns. It's a gripping play in 5 acts: Abu Dhabi, Scotland, England, and twice in Dubai. And with every passing season, it brings a renewed cast of well-known characters and stunning revelations. It's a series, the Rolex series.
Australian Open. Oglądaj odpowiedzialnie każdy mecz na żywo i na żądanie w Eurosporcie Ekstra w playerze.
W T-Mobile pędzi sieć 5G z nielimitowanym internetem. A do tego Motorola Moto G54 5G Power Edition 500 zł taniej.
Pani, oto dar.
Co to jest?
To czekolada. Ludzie to piją.
Czekolada na stoku. O, jeszcze tylko wymienię kasę i ferie.
Zapomnij, kantor jest już zamknięty.
Chyba twój. Ja mam kantor w telefonie. O, i dobry kurs mają.
Zazdro.
To wpadnij do mojego banku.
Może?
W PKO Banku Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie i pieniądze wymieniasz gdzie chcesz i kiedy chcesz.
Wyprzedaż w JYSK trwa! Fantastyczne oferty! Rabat do 60% na wybrane kołdry i poduszki. Na przykład poduszka ergonomiczna za 75 zł. Rabat 60%! I pamiętaj, że oferujemy 30-dniową gwarancję ceny. JYSK!
Scandinavian Sleeping and Living.
Codziennie świeżej, codziennie taniej, tylko w Delikatesach Centrum. Od czwartku do soboty szynka wieprzowa bez kości 15,99 za kilogram. I pomarańcze tylko 3,33 za kilogram. Oferty z Delikartą. Delikatesy Centrum. Miło Cię widzieć. Codziennie.
Australian Open. Oglądaj odpowiedzialnie na żywo w Eurosporcie, a każdy mecz na żywo i na żądanie w Eurosporcie Ekstra w playerze.
Coverage brought to you by ASICS. Sound mind, sound body.
Sponsorem programu jest firma Sokołów, producent sokolików paróweczek i sokolików paróweczek z serem dla dzieci.
Na program zaprasza sponsor, firma Daikin, producent pomp ciepła, klimatyzatorów i oczyszczaczy powietrza.
Na program zaprasza jego sponsor, właściciel marki Link 4 z ubezpieczeniem OC i AC.
We are with you 24 hours a day, 7 days a week, on the ground, in all circumstances, to anticipate the future by understanding the present. France 24, an alternative look at the news.
Liberté, égalité, actualité.
Australian Open. Oglądaj odpowiedzialnie każdy mecz na żywo i na żądanie w Eurosporcie Ekstra w playerze.
Przetrwamy ten i kolejne sezony z Oximo.
Works. Szerokości.
Pani, oto dar.
Co to jest?
To czekolada. Ludzie to piją.
Czekolada na stoku. O, jeszcze tylko wymienię kasę i ferie.
Zapomnij, kantor jest już zamknięty.
Chyba twój. Ja mam kantor w telefonie. O, i dobry kurs mają.
Zazdro.
To wpadnij do mojego banku.
Może?
W PKO Banku Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie i pieniądze wymieniasz gdzie chcesz i kiedy chcesz.
Wzruszam się, kiedy pomyślę, ile osób zainspirował. Zawdzięczam mu tak wiele w moim życiu. To on zaszczepił w naszej rodzinie najważniejsze wartości. Byłam przeszczęśliwa, gdy usłyszałam od niego: jestem z ciebie tak bardzo dumny. A ja jestem dumna, że mam takiego dziadka.
Codziennie świeżej, codziennie taniej, tylko w Delikatesach Centrum. Od czwartku do soboty szynka wieprzowa bez kości 15,99 za kilogram. I pomarańcze tylko 3,33 za kilogram. Oferty z Delikartą. Delikatesy Centrum. Miło Cię widzieć. Codziennie.
Na program zaprosił jego sponsor, właściciel marki Link 4 z ubezpieczeniem OC i AC.
Na program zaprosił sponsor, firma Daikin, producent pomp ciepła, klimatyzatorów i oczyszczaczy powietrza.
Sponsorem programu była firma Sokołów, producent sokolików paróweczek i sokolików paróweczek z serem dla dzieci.
Przetrwamy ten i kolejne sezony z Oximo.
Works. Szerokości.
W T-Mobile pędzi sieć 5G z nielimitowanym internetem. A do tego Xiaomi Redmi Note 12 Pro 5G 750 zł taniej.
Pani, oto dar.
Co to jest?
To czekolada. Ludzie to piją.
Czekolada na stoku. O, jeszcze tylko wymienię kasę i ferie.
Zapomnij, kantor jest już zamknięty.
Chyba twój. Ja mam kantor w telefonie. O, i dobry kurs mają.
Zazdro.
To wpadnij do mojego banku.
Może?
W PKO Banku Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie i pieniądze wymieniasz gdzie chcesz i kiedy chcesz.
Odważ się wybrać nową drogę z Cuprą Formentor. Poczuj intensywne emocje.
Ekscytująca Cupra Formentor, dostępna już od 599 zł netto miesięcznie.
Wyprzedaż w JYSK trwa! Fantastyczne oferty! Ponad 1200 artykułów w obniżonej cenie. Rabat do 60% na wybrane kołdry i poduszki. Na przykład kołdra za 65 zł. Rabat 60%. I pamiętaj, że oferujemy 30-dniową gwarancję ceny. JYSK!
Scandinavian Sleeping and Living.
Wzruszam się, kiedy pomyślę, ile osób zainspirował. Zawdzięczam mu tak wiele w moim życiu. To on zaszczepił w naszej rodzinie najważniejsze wartości. Byłam przeszczęśliwa, gdy usłyszałam od niego: jestem z ciebie tak bardzo dumny. A ja jestem dumna, że mam takiego dziadka.
Codziennie świeżej, codziennie taniej, tylko w Delikatesach Centrum. Od czwartku do soboty szynka wieprzowa bez kości 15,99 za kilogram. I pomarańcze tylko 3,33 za kilogram. Oferty z Delikartą. Delikatesy Centrum. Miło Cię widzieć. Codziennie.
Przepraszamy, że nasze parówki są tak dobre, że podjadasz je dziecku z talerza.
Dolina Dobra.
Puszyste ciasto i pyszny mleczny krem z dodatkiem miodu.
Milk Burger. Moc mleka w burgerze.
Z myślą o najbliższych wejdź na rankomat.pl. Pomogą Ci tu dobrać polisę na życie, która zabezpieczy przyszłość Twojej rodziny. Już od 35 zł miesięcznie. Możesz liczyć na rankomat.pl.
Gotowe.
Sponsorem programu jest firma Sokołów, producent sokolików paróweczek i sokolików paróweczek z serem dla dzieci.
Jestem Fortuna. Jestem zawsze tam, gdzie jest jakiś powód do kibicowania. Zawsze z tymi, dla których sport to coś więcej. Zawsze tam, gdzie coś się dzieje. I tu, gdzie może wydarzyć się wszystko. Fortuna.
A nie pomyślałeś o tym, że w tym STS-ie też są goście, którzy kochają sport i ten żar, kiedy patrzysz, jak chłopaki z orzełkiem wybiegają na boisko i wierzysz, że to będzie ten raz. Ale wymyśliłeś.
STS, sponsorem reprezentacji.
Pani, oto dar.
Co to jest?
To czekolada. Ludzie to piją.
Czekolada na stoku. O, jeszcze tylko wymienię kasę i ferie.
Zapomnij, kantor jest już zamknięty.
Chyba twój. Ja mam kantor w telefonie. O, i dobry kurs mają.
Zazdro.
To wpadnij do mojego banku.
Może?
W PKO Banku Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie i pieniądze wymieniasz gdzie chcesz i kiedy chcesz.
Wyprzedaż w JYSK trwa! Fantastyczne oferty! Ponad 1200 artykułów w obniżonej cenie. Rabat do 60% na wybrane kołdry i poduszki. Na przykład kołdra za 65 zł. Rabat 60%. I pamiętaj, że oferujemy 30-dniową gwarancję ceny. JYSK!
Scandinavian Sleeping and Living.
Wzruszam się, kiedy pomyślę, ile osób zainspirował. Zawdzięczam mu tak wiele w moim życiu. To on zaszczepił w naszej rodzinie najważniejsze wartości. Byłam przeszczęśliwa, gdy usłyszałam od niego: jestem z ciebie tak bardzo dumny. A ja jestem dumna, że mam takiego dziadka.
Codziennie świeżej, codziennie taniej, tylko w delikatesach Centrum. Od czwartku do soboty szynka wieprzowa bez kości 15,99 za kilogram. I pomarańcze tylko 3,33 za kilogram. Oferty z Delikartą. Delikatesy Centrum. Miło Cię widzieć. Codziennie.
Przepraszamy, że nasze parówki są tak dobre, że podjadasz je dziecku z talerza.
Dolina Dobra.
Z myślą o najbliższych wejdź na rankomat.pl. Pomogą Ci tu dobrać polisę na życie, która zabezpieczy przyszłość Twojej rodziny. Już od 35 zł miesięcznie. Możesz liczyć na rankomat.pl.
Gotowe.
Przetrwamy ten i kolejne sezony z Oximo.
Works. Szerokości.
Sponsorem programu była firma Sokołów, producent sokolików paróweczek i sokolików paróweczek z serem dla dzieci.
Dear tennis, you are an enduring love. You are more than just a game. In the face of adversity, you ignite something extraordinary. Because for every serve, every rally, and every point, we find the power to move forward. Thank you, tennis.
Kia. Movement that inspires.
Australian Open. Oglądaj odpowiedzialnie każdy mecz na żywo i na żądanie w Eurosporcie Ekstra w playerze.
Wzruszam się, kiedy pomyślę, ile osób zainspirował. Zawdzięczam mu tak wiele w moim życiu. To on zaszczepił w naszej rodzinie najważniejsze wartości. Byłam przeszczęśliwa, gdy usłyszałam od niego: jestem z ciebie tak bardzo dumny. A ja jestem dumna, że mam takiego dziadka.
Codziennie świeżej, codziennie taniej, tylko w Delikatesach Centrum. Od czwartku do soboty szynka wieprzowa bez kości 15,99 za kilogram. I pomarańcze tylko 3,33 za kilogram. Oferty z Delikartą. Delikatesy Centrum. Miło Cię widzieć. Codziennie.
Przepraszamy, że nasze parówki są tak dobre, że podjadasz je dziecku z talerza.
Dolina Dobra.
A nie pomyślałeś o tym, że w tym STS-ie też są goście, którzy kochają sport i ten żar, kiedy patrzysz, jak chłopaki z orzełkiem wybiegają na boisko i wierzysz, że to będzie ten raz. Ale wymyśliłeś.
STS, sponsorem reprezentacji.
Droga do Paryża 2024. Sześciu sportowców, sześć dyscyplin, jedno olimpijskie marzenie.
It goes a lot of days, a lot of hours training into performing for 46 seconds.
Śledź ich przygotowania w nowej serii Eurosportu.
I try my best, but it's hard.
Chasing Glory w Eurosporcie i w Playerze.
Oglądaj polski turniej.
Wisła. Dom mistrza. Szczyrk. Ekscytująca premiera.
Wspaniale.
I Zakopane. Miejsce zapisane w historii. Przez 10 dni w styczniu skaczemy w Polsce i w Eurosporcie.
W piątek polski turniej przenosi się do Zakopanego. Kwalifikacje na żywo w Eurosporcie i w Playerze.
Sponsorem programu jest firma Sokołów, producent sokolików paróweczek i sokolików paróweczek z serem dla dzieci.
Na program zaprasza sponsor, firma Daikin, producent pomp ciepła, klimatyzatorów i oczyszczaczy powietrza.
Na program zaprasza jego sponsor, właściciel marki Link 4 z ubezpieczeniem OC i AC.
Dear tennis, you are an enduring love. You are more than just a game. In the face of adversity, you ignite something extraordinary. Because for every serve, every rally, and every point, we find the power to move forward. Thank you, tennis.
Kia. Movement that inspires.
Australian Open. Oglądaj odpowiedzialnie każdy mecz na żywo i na żądanie w Eurosporcie Ekstra w Playerze.
Przetrwamy ten i kolejne sezony z Oximo.
Works. Szerokości.
Niektóre leki, stres, dieta mogą uszkadzać Twój mikrobiom, a potem czujesz to w jelitach. Regeneruj mikrobiom z Multilac. A dla osób starszych nowość Multilac 60+ i wszystko wraca do normy.
Multilac. Regeneracja mikrobiomu w każdym wieku.
Pani, oto dar.
Co to jest?
To czekolada. Ludzie to piją.
Czekolada na stoku. O, jeszcze tylko wymienię kasę i ferie.
Zapomnij, kantor jest już zamknięty.
Chyba twój. Ja mam kantor w telefonie. O, i dobry kurs mają.
Zazdro.
To wpadnij do mojego banku.
Może?
W PKO Banku Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie i pieniądze wymieniasz gdzie chcesz i kiedy chcesz.
Wzruszam się, kiedy pomyślę, ile osób zainspirował. Zawdzięczam mu tak wiele w moim życiu. To on zaszczepił w naszej rodzinie najważniejsze wartości. Byłam przeszczęśliwa, gdy usłyszałam od niego: jestem z ciebie tak bardzo dumny. A ja jestem dumna, że mam takiego dziadka.
Na program zaprosił sponsor, firma Daikin, producent pomp ciepła, klimatyzatorów i oczyszczaczy powietrza.
Na program zaprosił jego sponsor, właściciel marki Link 4 z ubezpieczeniem OC i AC.
Sponsorem programu była firma Sokołów, producent sokolików paróweczek i sokolików paróweczek z serem dla dzieci.
Droga do Paryża 2024. 6 sportowców, 6 dyscyplin, jedno olimpijskie marzenie.
It goes a lot of days, a lot of hours training into performing for 46 seconds.
Śledź ich przygotowania w nowej serii Eurosportu.
I try my best, but it's hard.
Chasing Glory w Eurosporcie i w Playerze.
Jest ogromna różnica między rowerem szosowym a górskim. Na rowerze górskim jesteś sam. To daje pewną wolność. Skoki w powietrzu to jest piękne. Z pewnością jest inaczej, ponieważ jeździ się w terenie. Wyścig trwa może godzinę 10, godzinę 20. Zależy. Jedziesz